Dzień dobry, Cristina Catese. Dzisiaj gotuję dla Moje Gotowanie. Dlaczego to? To jest moja pierwsza ozdoba świąteczna, że kupiłam pierwsze Boże Narodzenie tutaj w Polsce. I po prostu mam sentyment na taki mały Mikołaj, wiesz, <laughs> i skromny, ale na moje serce. Dzisiaj robimy ciasteczka orzechowa, bardzo, bardzo mięciutki i super proste. Zaczynamy. Masło mięciutki. O, piękne. I teraz dajemy cukier i po prostu mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Robimy taki kremik. Miękki jest. Teraz jajko. I potem dajemy nasza skórka pomarańcza. I po prostu robimy taki. Pamiętajcie, że jakikolwiek cytrusa używamy na nasze potrawy, musi być tylko kolorowy część, bo tej białej jest bardzo gorzka. Używamy cała skórka, ale pachnie. Super zapach. Zapach świąteczny, dokładnie. Jakie wy macie zapachy świąteczne? Dla mnie jest pomarańcza i potem cinnamon i troszkę anyżowy, dokładnie, bo u mnie w domu mama cały czas robiła taki ciasteczka anyżowy też. I my mamy taki bardzo fajna tradycja. Pierwszy tydzień w listopadzie mój mama i tata zaczynają robić lista zakupy i potem robią, nie wiem, 20, 25 różne rodzaj ciasteczka. Robią 2-3 tygodnie i potem pakują, kupują piękne, duże pudełka eleganckie, pakują dla cała rodzina i wszystkie nasze bliskie przyjaciele, że rok po roku czekają. I nieważne, że oni teraz są, no musimy mówić dorosłe, ale jeszcze robią. Siedzą, gotują nasze krzesła, ale po prostu jest hit na nasze chata. Mieszamy, mieszamy. I teraz mąka. I to są orzechy włoskie, ale po prostu super blendowane. Widzicie, wyglądają jak mąka.
Na taki punkt dodajemy proszek do pieczenia. O, zobaczycie, jak piękne, szybko poszło. Ecco qua. To jest nasze gotowe ciasto. I o, zobaczycie, ja pokazuję cały czas konsystencja. Zapach jest fantastyczny. Foliujemy i do lodówki. Pół godziny. Ciasto jest. I teraz kroimy. 35 gramów. Ja dam na wagi i będą wszystkie tej same okrągłe. Zobaczycie, kuleczka. I teraz gdzie lądują? Cukier, tu i potem nasze blacha do pieczenia i na górze co? Orzechy włoskie. O, piękne. I powoli, powoli robimy całe ciasto. Cukier. Ostatnie. Robiliśmy ciasteczka jedno 35 gram. To znaczy, że są 5, 9, 13, 14 ciasteczka dokładnie na cała blacha. To jest ostatnie. Dajemy tu. A orzechy włoskie. 10-12 minut, 170 stopni, piekarnik góra-dół. Ciasteczka gotowy i wesołe świąt! Mua!